Gdybym nie zajmował się turystyką i kulturą w Fordonie, zajmowałbym się?
Pewnie militariami.
Okej. Ulubiony sposób spędzania wolnego czasu.
Książka.
Ulubione miejsce w Fordonie.
Myślę, że synagoga i nabrzeża.
A ulubione miejsce w Bydgoszczy, ale nie w Fordonie.
W Bydgoszczy Starówka zdecydowanie, Brda i kanał Bydgoski.
Okej. No widzisz. Czy turystyka i kultura to twoje główne źródła zarobku?
Nie, to w ogóle nie jest moje główne źródło zarobku.
Okej. Czy przyszłość rysuje się dla turystyki w Fordonie w pozytywnych barwach?
Myślę, że jest dużo pracy do zrobienia i naprawdę duży teren do zagospodarowania.
Dobra. Najsilniejszy aspekt fordońskiej turystyki.
Myślę, że ta trójkulturowość miasta, to, że istnieje synagoga i potencjał Wisły, który jest też do wykorzystania.
No i Damian Rączka jeszcze do tego. Najsłabszy aspekt fordońskiej turystyki.
Myślę, że ta odległość od centrum, że wycieczki do nas nie, przy, nie przyjdą, muszą przyjechać.
Albo przypłynąć.
Tak, albo przypłynąć, ale to na pewno dosyć obciąża tutaj, tak powiem, wizytację w tym, w tym miejscu.
To dobra, to czy kiedykolwiek myślałeś o wyprowadzce z Fordonu i z Bydgoszczy tak osobno?
Tak, Gdynia, Gdańsk z żoną jesteśmy zakochani w, w tym rejonie, ale w ogóle nad morze.
Okej. Czyli, bo tutaj miałem zapytać, gdzie byś się chciał wyprowadzić, czyli tam, a za granicę gdzie?
Znaczy się bardzo lubię Anglię, przyznam szczerze, bo tam mieszka córka i jest to państwo, które ma mnóstwo historii, mhm. która też mnie zawsze pasjonowała, więc odwiedziłbym wszystkie pola bitew wojny dwóch róż chociażby.
No widzisz. A czy Fordoniacy są gościnni?
Fordoniacy są gościnni, są tacy twardo stąpający po ziemi.
Okej. Okay. Atrakcyjność Fordonu w skali jeden do dziesięciu, w twojej opinii?
Myślę, że po rewitalizacji to może być taka dobra dycha.
Dobra. A jak oceniają tę atrakcyjność ludzie z zewnątrz, jak sądzisz?
Są zaskoczeni i myślę, że też w tych granicach, bo spodziewają się raczej degradacji, nawet jeżeli widzą coś w, w sieci, e, są zaskoczeni pozytywnie, a szczególnie mural, ostatnia nasza, e, nasz pomysł naprawdę robi wrażenie.
To ja podzielam opinię. Pierwsze skojarzenie z Fordonem. Myślisz Fordon? Mówisz?
Hmm. Czyli długo myślę, czyli będzie nieszczerze. Pierwsze skojarzenie z Fordonem, myślę taka szara, szare miasteczko, tak jak pamiętam z młodości.
Okej. Okej. Najlepszy soundtrack do chodzenia po Fordonie. Pierwsza piosenka, która, wiesz, idziesz przez Fordon i myślisz, co na uszach by leciało.
Smoke on the water.
A, widzisz. Najbardziej żałuję, że w Fordonie nie ma?
Myślę, że brakuje kina yy, i przydałby się taki dobry autorski teatr.
Okej. Ulubiona postać historyczna związana z Fordonem.
No, doktor Feelgood rzecz jasna, czyli Max Jacobson, bo to jest po prostu najbardziej znany fordoniak na świecie.
Chyba tak, i mój też ulubiony. Największy sukces zawodowy.
Zawodowy.
No to szeroko możesz odebrać.
Aha, zawodowy. No generalnie lubię swoją pracę i, i myślę, że osiągnąłem...
To w sumie jest sukces, nie?
Tak, to jest sukces. Lubię swoją pracę, lubię ludzi, z którymi pracuję. E, natomiast nie traktuję pracy w kategorii osobistej, bo jest to praca. Natomiast to, co jest sukcesem, to chyba to, co robię w Fordonie. Jakby prywatnie to uważam to za sukces swój i dużą satysfakcję mam z tego.
Dobra. Najważniejsze wydarzenie w historii Fordonu. Jedno.
Hmm. Myślę, że budowa mostu tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy, bo wtedy Fordon był znany na cały świat z tego, że był to najdłuższy most w Niemczech. I my troszeczkę zapomnieliśmy o tym, jak bardzo Fordoniacy przywiązywali do tego mostu wagę. I nawet Bydgoszcz wówczas bardzo zawłaszczała tą opowieść o moście, bo pocztówki są zawsze podpisane Bromberg. E, tak, nie wiem, czy są z Fordonem, nie widziałem. Była Strzyżawa i był Ostromecko i na pewno był Bromberg.
Ojej.
Ale most zdecydowanie.
To uwaga, ostatnie z tych krótkich pytań. Ulubione osiedle w Bydgoszczy, nie licząc Fordonu i Wilczaka.
Bartodzieje.